Hej! Ja jestem Martyna.
Zabawa. Zabawa.
Przyszłam tutaj dzisiaj, żeby odnaleźć skarb. Złoty skarb. Będę kopać, wyciskać, a nawet grzebać. Nie spocznę, dopóki nie znajdę prawdziwego złota. Może domyślacie się, o co chodzi.
O Treasure X!
Mam mega chrapkę na to złoto, ponieważ chcę je potem sprzedać u jubilera albo w jakimś lombardzie i za pieniądze ze sprzedaży tego złota wyjechać na wakacje do Honolulu. Słuchajcie uważnie, podobno łapki w górę zwiększają szanse znalezienia prawdziwego złota. A jeśli będzie,
dziesięć tysięcy łapek w górę.
to już niebawem otworzę kolejne Treasure X. A no i bym zapomniała. Subskrybenci bawią się najlepiej, więc
Subskrybuj. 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 Taniec robota zasługuje na subskrypcję.
lecimy z tym. Trzeba zabezpieczyć teren, bo może być trochę brudno. Jedna szkatułka, druga szkatułka, trzecia, czwarta. No chyba nie ma innej opcji, na pewno znajdę skarb. Od czego by tutaj zacząć? Może od małej, tak skromniutko, bo to moje pierwsze poszukiwania w życiu. Może nie będę się od razu rzucać tutaj na głęboką wodę. Co my tutaj mamy? Rozerwij, kop.
Wyciągnij z gluta?
Te zabawki to nigdy nie przestaną mnie zadziwiać. Producenci wpakują gluta wszędzie, gdzie się da. No ale nic dziwnego, no kto nie lubi.
Wyciągać z gluta.
Czy to już złoto? Słuchajcie, znalazłam skarb! To wszystko dzięki waszym lajkom. Zobaczcie, mam tutaj całą sztabkę złota. No to lecę sprzedać ją i na Honolulu. Papa. Żartuję, oczywiście, to tylko taki dowcip. A to co? Czy to jakiś fidget spinner? Oj. Nie no, jaki fidget spinner? Oczywiście to są narzędzia, które pomogą mi w wydobyciu prawdziwego złota. Mamy tu wiertło, łopatę, grabie, łopatę, wiertło, łopatę, grabie, łopatę, wiertło. Tutaj mamy jakąś instrukcję. To jest sztabka z serii Łowcy. Ja najbardziej chciałabym trafić tego różowego ze złotym irokezem, tego złotego.
Skarbobota.
O, tutaj mamy instrukcję, jak co robić, czyli tak.
Ściągam folię, patrzę okiem, kręcę fidget spinnerem, moczę ciasto. Rozwalam, znajduję, składam, otwieram skarb, zalewam go betonem i stawiam swojego łowcę skarbów z bronią i skarbem w dłoniach.
O, a tutaj są te ultra rzadkie, pokryte prawdziwym złotem skarby.
No i poza tym, że oczywiście chciałabym po prostu trafić którykolwiek, to jakbym miała powiedzieć, który tak najbardziej, to język smoka, bo jest... No bo tak, i tyle, nieważne. Nie będę tłumaczyć wam moich motywacji, dlaczego chciałabym trafić język smoka. Może jest mi potrzebny. Słuchajcie, ja tu jestem przygotowana, wzięłam miskę z wodą, narzędzia i nożyczki. Pełna profeska. A to co? Tutaj jest tarcza, ale nie będę teraz sprawdzać w instrukcji, co mi to powie. Moczę. Namaczam trzydzieści sekund z tej strony.
dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia jeden, nie, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć i trzydzieści.
I teraz tutaj namaczanko. Mm. To wydaje dźwięki. A teraz tu pokręcę jeszcze z drugiej strony. O mój Boże, czy wy słyszycie te dźwięki? To było mega dziwne. Myślę, że, że to łowca próbuje się skomunikować ze mną. Prosi, żebym wyciągnęła go jak najszybciej. Więc zaczynam.
Mm, ale zabawa jak nigdy.
Teraz łopatka. Dziób, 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 dziób. Uuu, u, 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 proszę Państwa, tutaj już znaleźliśmy skarb, ale najpierw muszę znaleźć łowcę, bo skarb bez łowcy to jak hulajnoga bez kółek. Zrobię wam zbliżenie, żebyście mogli popatrzeć, jak się męczę. Nie ma za co. Może czas na jakieś grobki. Grobu grob, grobu grob. Dziób, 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 grob, grob, grob. Mówię wam, ta technika jest najlepsza. O, to jest, to jest najlep-, to jest najlepsze narzędzie. Ale syf. Dobrze, że rozłożyłam tą folię. Wszystkim y, poszukiwaczom skarbów polecam rozłożyć taką folię. To rodzice nie będą mieli powodów do złości, jak nasyficie. A też mniej sprzątania. Same plusy. Zero minusów. A, a to w folii tutaj mamy coś i tutaj coś.
I tutaj coś, i tutaj coś, i tutaj też coś, i tutaj też coś, i tutaj, tutaj też, też coś.
Ja te wszystkie kończyny łowcy wrzucę tutaj do miski, żeby je oczyścić. Tutaj jeszcze jego łepetyna. I myjemy, myjemy. Łowca lubi kąpiel.
O, lubisz kąpiel, łowco?
Tak, uwielbiam!
Mmm, to korpus. Ten łowca był kiedyś popularnym raperem. Widzicie ten kajdan? Mógł nawet nagrać jakąś piosenkę z fifty Centem.
I take you to the candy shop, tu, tu, ru, tu, lollipop, tu, tu, ru.
A zobaczcie, jakie stylowe tenisówki, no raper jak nic. Nie wiem, czy te tenisówki to tak... A, chyba odwrotnie. <laughs> Jest stylowo, jest groźnie, jest też młot. Ale gdzie on niby mogę trzymać? Może tu pod pachą. Słuchajcie, ale nie zapominajmy o najważniejszej części zabawy. Chodzi o poszukiwanie skarbu. Czy trafi się tutaj złoto?
Czy błoto?
Najpierw trzeba wycisnąć gluta. I to jest ten skarb, wygląda jak krewetka. A to jest jakaś mała żaglóweczka. Mamy gościa z żaglóweczką. Przeczytam, kto mi się tutaj trafił. I co to za badziewny skarb, który nie jest pokryty złotem? Gold Thunder to była jego raperska ksywa. A ten skarb to statek wikingów, ale trochę mały, przyznajcie. Że nie wiem, chyba skurczył się przez te lata. Albo gościu wyrósł. Wybaczcie, proszę, moje maniery, że tu jest taki bałagan, ale nie będę tego sprzątać. Jak za sekundę znowu zrobię taki sam bałagan, albo nawet większy, bo mamy tutaj większą paczkę. Zobaczmy, jakie tutaj są smoki. <gasps> Ten, ten, proszę, błagam, muszę trafić tego smoka albo tego. One przecież wyglądają jak z jakiegoś festiwalu.
Coachelli.
A jeśli chodzi o skarb, to chciałabym trafić.
Mózg mutantu.
Mamy dużo większą sztabkę. Tutaj taka zżółkła, to chyba, chyba będzie tu prawdziwe złoto. Albo to jest takie wypalone smoczym ogniem. Mm.
Moczonko, moczonko.
I tutaj, oj. No i nachlapałam. Ale nie robi mi to, bo mam folię. Dziab, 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 dziab. Grab, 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 grab. Dud, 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 dud. Wiertu, wiertu, wiertu. Używam wszystkich narzędzi. Co ja tutaj widzę? Proszę, niech to będzie któryś z tych smoków, które sobie wymyśliłam, że je chcę, bo wtedy, wtedy sobie położę je na biurku i będę na nie patrzeć. Ale roboty. Mamy skarb. A teraz trzeba tutaj wyciągnąć tego smoka, który jest ogromny. Ja nie wiedziałam, że... Ojej, tu jego skrzydło. Jezu, ja bym nie chciała niczego uszkodzić tu przypadkiem. Nie no, przecież to jest potężne.
Potężny smok.
Jejku, jakie szczon... Oj. Nóżka, jaka słodka nóżka. Czy ktoś zamawiał tutaj y, skrzydełka w glinowatej panierce raz? Ale się rozpadł. Mmm, tutaj mamy smoczy łeb.
Nóżki, nóżki, nóżki. O, widzę tutaj jakiś ogon.
Chlap, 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 chlap. Nie no, znowu na odwrót. Teraz wygląda jak taki konik polny. Bo ja tak naprawdę jestem konikiem polnym, a nie smokiem.
Kic, kic, kic.
Słuchajcie, mi się trafił tutaj ekskluzywny gatunek spoza w ogóle katalogu. Konik polny. A w ogóle to piszcie mi w komentarzach koniecznie, co chcecie, żebym nagrywała. Jakby jakie zabawki was najbardziej interesują. Albo typy filmików, jakieś challenge może. Podsyłajcie propozycje. Ja czytam wszystkie komentarze, serduszkuję, lajkuję, odpowiadam, także piszcie. Czy się trafi jakiś złoty skarb? Proszę. O, już widzę, że to nie jest nic.
Nic złotego! O!
A już zabukowałam bilet na Honolulu. Ten smok to jest... Który to? Nie, no nie widzę go tu. A, to ten. Ten czy nie? Nie, to nie jest ten. A, Jezu, skrzydeł mu nie ten, nie doczepiłam, dlatego nie mogę poznać. Który to jest? No i teraz to... To wszystko jasne. Teraz to już wiem, że jest to Myth Mauler Dragon. A skarb, który znalazłam, to smocza mikstura. Nie jest to złoto, więc muszę szukać dalej, ale przyznam, że niczego sobie ten smok w ogóle fajny, że taki duży. Prezentuje się mega elegancko, nawet co... <laughs> Jednak trochę tu ogarnę, bo już po prostu w takich warunkach nie da się pracować. Dobra, jest ogarnięte, możemy przechodzić dalej. Teraz łowca. Ale, ale, zanim przejdę do otwieranka, to dajcie znać, czy lubicie Treasure X. Zostawcie łapki w górę. Jeśli będzie dziesięć tysięcy łapek w górę, to nagram kolejny odcinek. Tym razem idę zamoczyć to pod kran, bo tak będzie szybciej i łatwiej. Dziab, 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 dziab. O, o proszę, jak pięknie odchodzi. La, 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 la. Co tam u was? U mnie spoko. Sobie dłubię, szukam złota. A wy piszcie, jak spędzacie wakacje. Po zmoczeniu pod kranem to dużo łatwiej odchodzi, także polecam, polecam bardzo ten sposób. Nic odkrywczego było napisane na instrukcji, żeby tak robić, ale ja tu chciałam na własnych zasadach i się przeliczyłam.
O, siup. Proszę bardzo, jak tutaj wszystko gładko, ładnie, elegancko. Każdą kończynę po kolei. Nawet zobaczcie, używam tutaj mocy swoich palców. Czas na kąpiel brudasie. Nie! Nienawidzę wody! Skakuj i nie dyskutuj. Nie, nienawidzę wody! Sz. Nie potrzeba więcej słów. Kąp się. Myjemy, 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 bo trzeba czystym być, o higienę dbać, a nie. Cały w glince uwalony, coś ty robił tam. Dobra, koleżko, trzeba cię poskładać, bo trochę jesteś jakby <clears throat> w rozsypce. Będzie złoto czy nie będzie? Będzie złoto czy nie będzie? Glut, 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 glut.
Nie.
Czy ja nigdy nie mogę trafić złota? Ja myślałam, że to takie proste, a to nie takie proste. Chyba za mało lajków daliście, za mało łapek w górę. Mm, nie wiem, co to jest. Odcisk ryby? To nawet nie jest ryba, tylko odcisk ryby? Ja tu szukam złota, a tutaj nawet podróba podróby, no. Obczaję w instrukcji, co mi się tu trafiło. Skamielina! No nie, jakby mi skamielin było mało, już tutaj <laughs> mam ich wystarczająco. Shamon Shiny. No, też ma raperską ksywę, więc mogą sobie zbić pionę z Gold Thunderem. Dobra, ziomale. Ostatnie pudełko. Jak tutaj nie będzie złota, to chyba pójdę płakać albo nie wiem, szukać go w ogrodzie. Czas namoczyć trzydzieści sekund pod bieżącą wodą, tak jak powiedzieli w instrukcji. Teraz nie ma żartów. Ostatnia sztabka. Jak tu nie będzie złota. Złoto, złoto, gdzie jesteś? Jeśli macie jakieś techniki, jak to najłatwiej otworzyć. Ale będę miała tego pod paznokciami. Już mam. Wszystko taplam w misce. Zapomniał umyć zębów. Zapraszam do salonu dentystycznego Martyna Zabawa dla dzieci, które...
Zapominają myć zębów.
Borowanie, usuwanie bakterii, dziub, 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 dziub. Nie ma, że boli, trzeba było pamiętać o myciu zębów. Myjcie zęby, bo inaczej będziecie musia- musieli przyjść do Martyny Zabawy i ona wam naprawi ząbki tutaj.
Wiertarką.
Ej, przecież to jest ten. Chyba smok tego rapera. Zobaczcie, też ma łańcuch tu na szyi.
I take you to the candy shop, tu, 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 lollipop.
Proszę, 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 proszę. Niech tu będzie jakieś złotko. Glucik. Nie!
Nie, to nie jest złoto. A, który to? Cyberclaw Dragon. Tyle bałaganu. No dobra, w sumie trochę posprzątałam już. Był gorszy syf. A ja nie znalazłam złota, więc proszę, łączcie się ze mną w bólu, dajcie łapki w górę na pocieszenie i żebym mogła nagrać kolejny odcinek. I widzimy się już za tydzień, a ja idę płakać. A nie, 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 nie będę płakać. Idę po prostu do ogródka z łopatą i będę szukać złota nieustannie. Teraz to jest moja misja życiowa. Dobra, to ja lecę, wy wpadajcie na mój Instagram, Martyna Zabawa i widzimy się już za tydzień.